Dobry wieczór albo dzień dobry. Chwilę mnie nie było. Mam nadzieję, że Państwo mi wybaczą, że dopiero dziś nagrywam czwarty rozdział książki Niezłamany. To jest podcast Think Dada. Tomasz Jakub Sysło. Zaczynamy. Tytuł czwartego rozdziału to jest Wola Rzędzińska. To bardzo ciekawe miejsce na mapie Polski. Miejscowość pod Tarnowem. Można tam dojechać z centrum autobusem numer dziesięć. Generalnie taka podmiejska mieścina. Mieszkały tam moje ciocie od dawien dawna, z, pradzia, z dziada pradziada. Ziemia, którą uprawiały, nazywało się, nazywała się Sysłówka, więc czuły więź z, z tą przestrzenią od zawsze i tego mnie uczyły. Jeździłem tam na wakacje. Moja mama i tato mnie tam po prostu zostawiali na miesiąc, półtora. Im byłem starszy, to, to siedziałem tam krócej, ale w dzieciństwie spędzałem tam mnóstwo czasu. Cioć było pięć. Ciocia Bronia, ciocia Ruzia, ciocia Jadzia, ciocia Stasia, ciocia Teresa. Był też dziadek mój, Franek, który przyjeżdżał zawsze z Lubania i im pomagał. Jechał przez całą Polskę po to, żeby im pomóc. Wszystkie te starsze panie były pannami i ogarniały te wszystkie hektary i całą gospodarkę od zawsze. Ciocia Bronia była od zarządzania, ciocia Ruzia od krów, ciocia Jadzia pracowała przez chwilę w przedszkolu i w żłobku, ale też ogarniała. Ciocia Teresa była, zajmowała się finansami i była księgową. A ciocia Stasia była nauczycielką w szkole podstawowej w Zgłobicach. I wszystkie te pięć pań mną się opiekowały. To był zawsze niesamowity czas.
Po przyjeździe stamtąd do Wrocławia zawsze mówiłem do wszystkich w liczbie żeńskiej, znaczy w rodzaju żeńskim, bo tak się przyzwyczajałem mówić. Stary drewniany dom, którego już dawno nie ma, który stał na czterech wielkich kamieniach. Dwie izby do spania i kuchnia. W lecie zawsze tam było chłodno. Nie wiem, jak to ludzie kiedyś budowali, że drewniany dom w ścianach yy, słoma. W lecie było zawsze, zawsze tam pięknie i chłodno. W, w zimie oczywiście piece trzeba było rozgrzewać i opalać. Te ściany trzymały. Było tam zawsze dobre jedzenie, fajna pogoda. Jak padał deszcz, to nie można było oglądać telewizji, bo ciocie się bały, że uderzy piorun i spali nas. Więc no niestety, czterej pancerni rano, wtedy kiedy padał deszcz, nie byli mile widziani w telewizorze. W dużym pokoju był zegar, który trzeba było nakręcać kluczem. Walił co piętnaście minut. Zegar zawsze nakręcała ciocia Jadzia. Parę razy mi tylko pozwoliła nakręcić. Bała się, że przekręcę sprężynę. Tajemniczy był strych, do, do którego się wchodziło po drewnianych, skrzypiących schodach. Miał tam mnóstwo tajemnic. Kiedyś je odkryłem. Tam ciocie trzymały zapas zboża, najlepsze ziarno do rozsiania na następny rok. W wielkiej drewnianej komodzie, zamknięte na klucz. Na strychu też było jeszcze mnóstwo innych tajemniczych przedmiotów zakurzonych, odstawionych. Jakieś stare garnki, łyżki, przedmioty sprzed wojny. Rzadko tam mi pozwalano wejść. Niesamowity czas był wtedy, kiedy trwały żniwa. Patrzyłem, jak dziesięciu chłopa kosami ścina zboże. Jak czekamy na ten moment, kiedy można było właśnie zacząć żniwa. Jak wszyscy patrzą w niebo, czy będzie deszcz, czy słońce. Chodziło się na pole i sprawdzało, czy zboże już jest dojrzałe. To ziemia mówiła do nich, a ja się przypatrywałem, jak oni jej słuchają. Codziennie rano pozwalały mi iść do kurnika, żeby znaleźć sobie jajka. Kury były wściekłe, że im się tam grzebie i burzy spokój.
Ta jajecznica zrobiona na najlepszej śmietanie i te żółte jajka. Po prostu pamiętam ten smak do dzisiaj. Tej śmietany, tej jajecznicy, tego chleba, tego masła. Szukam tych smaków zawsze w potrawach, które teraz jem. Wącham chleb, czy on tak samo pachnie, jak ten chleb od Kazibuta. W Tarnowie na ulicy Widok jest piekarnia i wielkie chleby w dalszym ciągu pieką. Wydaje mi się, że już troszeczkę inaczej smakują, ale to jest ten sam zakwas. One tak samo pachną i ten sam dźwięk noża, gdy zaczynasz kroić. Zanim zaczniesz kroić ten chleb, musisz zrobić krzyż nożem. Chleb zawsze był przykryty białą szmatką, specjalną do tego, schowany tam. Ciocia też czasem, jak robiła jedzenie, to w takim rondlu chowała sznycle czy kotlety. Mięso było raz w tygodniu, w weekendy. Nie przelewało im się. Jedliśmy dobrze, zdrowo, ale dieta była raczej warzywa, owoce, sery same robiły, sałatki. Miały przy domu ogródek, w którym hodowały kwiaty, malwy, niesamowity zapach mięty. Pamiętam. Wodę trzeba było przynieść ze studni. Dopiero jak podrosłem, to mi pozwolono nalewać tą wodę i przynosić. Ciocie bały się, że ja tam wpadnę i zrobię chlub. Takie koko, koko. Był orzech koło studni. Taka moja baza. Jak podrosłem, to się na niego wspinałem. Gdy byłem dzieciakiem, miałem huśtawkę. Zrozumiałem, że już jestem dość ciężki wtedy, kiedy gałąź pękła, gdy się huśtałem, ale mnie tyłek bolał wtedy. Do dzisiaj pamiętam. U sąsiada można było jeść orzechy laskowe. Prawie zżeraliśmy je zielone. Były też gruszki, takie małe. Jak wiatr wiał, to można było nieźle po łbie dostać. Tak te drzewa rodziły. A orzechy te włoskie to dziadek na jesień przywoził, jadąc z Tarnowa do Lubania. Zostawiał wielki worek orzechów. Przy tym domowym ogródku uprawiały ciocie jeszcze ziemniaki, ogórki, pomidory. Ciocia Stasia czasem dostawała ze Stanów jakieś nasiona.
Słonecznik. Wielkie słoneczniki były wtedy, takie amerykańskie. Ale się to dłubało długo. Pod y, koleją, ponieważ działka była dość długa i wąska, dalej jest, były jeżyny. Żeby je zjeść, trzeba było się nieźle natrudzić i, na, i nieźle się pokłuć, ale jeżyny były wielkości pięści. Troszkę bliżej można było zanurzyć się w, w malinach albo leżąc zjadać poziomki. Fajna ta przestrzeń była. Grać nie można było w piłkę na terenie, ponieważ kury luzem puszczone, czy krowy, czy konie strasznie się bały. Więc wieczorami, kiedy się to zagoniło wszystko towarzystwo do swoich pokoi, apartamentów, można było pokopać piłę. Miałem swoją tajną bazę w garażu, gdzie stał wóz. Więc biegałem z patykiem i udawałem, że wojna. Wiecie, jak to jest. Sam sobie go wydłubałem. Wystrugałem. Czasem dziadek pomagał ciociom, rąbał drzewo, malował płoty, naprawiał. Był ich bratem. Dziadek Franciszek zawsze miał wąs, taki biały. Fajny był. Otaczano mnie tam wielką estymą i miłością. Ciocie opowiadały mi, co to znaczy, jak rośnie, jak ziemia mówi. Czasem leżeliśmy na łące i patrzyliśmy na skowronki do góry. Ale darły się. Pięknie śpiewały. A wokół nas na tej łące fruwały motyle, białe, żółte i też te królewskie, piękne, kolorowe. Cudnie. Tęsknię za tym czasem. Chyba każdy z nas ma coś takiego, taką enklawę, taki raj, co pamiętasz z dzieciństwa. Ty, ja. Przestrzeń, czy to jezioro, czy góry, czy babcie, czy dziadka, czy jakieś tajne miejsce, do którego czasem jeszcze wracasz w myślach. Dla mnie to była właśnie Wola Rzędzińska czterysta pięćdziesiąt pięć. Dalej tam jest. Drewnianego domu już nie ma. Jest ceglany. Cioci już nie ma. Pięć lat temu odeszła ostatnia. Ciocia Stasia. Czasem tam, jak jadę gdzieś przez Polskę, to zapalam świeczkę im na grobie. Patrzę z utęsknieniem na te przestrzenie zapuszczone. Bardzo chciałbym to reaktywować. Chciałbym tam nasadzić drzew, zrobić płot, naprawić studnię.
Nadać temu życie znowu. Oczywiście już nie będzie tak jak kiedyś. Te wszystkie jabłonie, papierówki z ogrodu już obumarły. Wszystko zostało zrąbane i spalone w piecu. Ale jest we mnie. Pamiętam to wszystko. Te smaki, zapachy, te zachody słońca, te pajęczyny, te komary, które żarły, gniazdo szerszeni, z którymi się walczyło. Fajnie. Była też tam niezła banda. Z dzieciństwa ich wszystkich pamiętam. Robiliśmy różne niesamowite rzeczy. Chodziliśmy oglądać, jak gra Wolania, jak przegrywa, jak tam przeklinają. Nie ma nic lepszego jak to, że idziesz doić krowę. Ciocia Ruzia cię uczy, jak to robić. Nie wychodzi to bardzo długo. I parę razy dostajesz ogonem przez łeb. No, bardzo boli. W tej przestrzeni, gdzie stały krowy w oborze, zawsze były jaskółki pod dachem. Ich dzióbki rozwarte czekały na matkę. Kot siedział poniżej, czekał, aż któreś wypadnie. Na zewnątrz był też pies, no niestety na łańcuchu. Czasem go prowadzałem, wyprowadzałem. Budę miał ocieploną, więc w zimie nie marznął. Gdy koń był na łące, czasem pozwalano mi go wyczesać takim specjalnym grzebieniem. Umiałem jeździć na oklep, ale koń był raczej stworzony do jeżdżenia przy wozie. Rozumiecie, wiśta, hetta, brrr, komendy. No, powożenie to była niezła sztuka. Ten czas tam intensywny to były lata osiemdziesiąte, więc ciepłe lody, czy też kostki bambino, jeden sklep na krzyż, woda piwniczanka. Jejku, po prostu przez głowę mi teraz wszystko przelatuje, co tam się działo i jak się działo. Byłem tylko dwa razy w zimie tam, ale zawsze byłem w lecie. W zimie to jeździłem na sankach takich drewnianych, niesamowitych. W lecie to zawsze żniwa i czas po żniwach. Czy też raz widziałem, jak było bicie świni. No, niezapomniane wrażenie. Może dlatego teraz bardziej skłaniam się ku wegetarianizmowi. Też widziałem, jak koń gniady niestety został sprzedany do rzeźni. W ogóle nie chciał wejść na ten, na tą pochylnię. Wręcz płakał. Też płakałem.
Potem pojawił się inny koń. I tak w kółko. Takie perpetuum mobile to wszystko. Ta przestrzeń. Smak zimnej wody ze studni. Oczywiście we Wrocławiu też miałem takie przestrzenie. U dziadków na działce na Psim Polu. Było mnóstwo truskawek i jabłka. Ale jakoś bardziej mi się wryło w głowę to, co się działo pod Tarnowem. Tam jest fajnie. Teraz ten ryneczek wyremontowali. Można zjeść lody u Kudelskich. Jak będziecie kiedyś, to sprawdźcie, jak to smakuje. Te przestrzenie jeszcze istnieją. Mają rys przeszłości. Pewnie jak ktoś tego posłucha, kto tam mieszka, to sobie wszystko przypomni, że o piętnastej zawsze walą na ceramice syrenami, że koniec szychty. Ceramika dalej jest teraz już, co prawda, e, właściciel inny, nie P G R. Chodniki zrobili. Pamiętam jeszcze grób powstańców oraz pomnik żołnierzy A K, który zawsze był schowany za krzakami, bo wtedy trzeba było go chować. Teraz jest odkryty i pomalowany. To był dobry czas. Taki raj na ziemi. Każdy powinien mieć takie wspomnienia. Jeszcze pamiętam jedno, że można tam było chodzić na boso po tej trawie. Jak chodziłeś, to miałeś czasem to szczęście, że wdepnąłeś w kurzą kupę. <laughs> Boże, jakie to było. Ble. <laughs> Ale częściej pod stopami była trawa. Fajne uczucie. Teraz niestety nie mam tak. Nie czuję, jak to jest chodzić po trawie. To na tyle dzisiaj. To był rozdział czwarty, Wola Rzędzińska. Książka Niezłamany. Podcast Fink Dada. Dzisiaj jakoś dłużej gadałem. Nie wiem, może dlatego, że miałem dłuższą przerwę. Dzięki, że słuchacie.